Hej, cześć i czołem, z tej strony zupełnie absolutny. Zapraszam na kolejny odcinek z grą Crash Time 3. Oczywiście kontynuuję karierę, wybieram sobie zadania. Tutaj dzień trzeci, rozgrzewka, ok. Ostatnio był turniej, teraz będziemy się rozgrzewać. Można wybrać auto Samira albo Bena. I od razu mam przyjmij zadanie. Czyli za bardzo nie miałem wyboru. Od razu rzuciło mnie w wir wyścigów. I całkiem inny samochód. Dobra, okrążeń mamy 3. Muszę się przyzwyczaić do... A ogólnie model nie jest taki zły. Widziałem gorszy. Mówię o wyścigach, bo wiadomo, że ta gra, gdy jedziemy po mieście, to też inaczej odbieramy jazdę, natomiast wiadomo, że jeżdżenie na torze i wchodzenie w zakręty to już troszeczkę inna para kaloszy, ale spoko, jest dobrze. Tylko trzeba się troszeczkę nauczyć. Tutaj nie ma takich poślizgów typowych, nie ma takiego driftu, ale okej, nie jest źle, jest dobrze. Próbuję wyprzedzić ten pojazd, bo i tak pewnie zaraz stracę pozycję. Tak było poprzednim razem. Pierwsze okrążenie chyba też byłem na pierwszym miejscu, a potem oczywiście straciłem to miejsce, gdyż przyszarżowałem i mnie obróciło. I na drugim okrążeniu. Na szczęście udało mi się odrobić straty i wygrać. Ale teraz postaram się jechać troszeczkę ostrożniej, żeby nie ryzykować tutaj zbytnio. Najgorzej, jakbym na trzecim okrążeniu stracił pozycję przed samym końcem. Wyścig trochę trwa. Chociaż znam gry, gdzie wyścigi były dużo dłuższe. Pamiętam Test Drive i wyścig wokół całej wyspy. No to było... To trwało trochę, nie wiem, czy była godzina. Ale wiecie, przegrać, a zdarzyło mi się przegrać taki wyścig. To była czasówka. Ale zdarzyło mi się też wygrać, więc jest duża satysfakcja wtedy, kiedy wygrywa się jakiś wyścig, który trwa ponad godzinę. Ale to tylko dla wytrwałych.
Ok, widzę ich w lusterku. Na razie zachowuję bezpieczną odległość, chociaż tutaj przez chwilę zapatrzyłem się w lusterko i już mnie tutaj doganiają. Ok. Ważne, żeby opóźniać hamowanie przy zakrętach. Więc nawet jeżeli na prostej będą chcieli mnie tutaj wyprzedzić, to sobie poradzę. O, zobaczcie, jak mnie tutaj chciał dogonić. Dobrze, że gra w ogóle daje szansę, bo najgorzej jest, jak gdy ewidentnie widać, że gra nie daje szansy i samochody na przykład uciekają mocno. Tutaj jest wszystko w miarę pod kontrolą. Słuchajcie, to jest drugie okrążenie. No i uciekamy im. Trzeba trochę nadrobić. Mieć margines na błędy. Najważniejsze, żeby autem nie obróciło, bo wtedy naprawdę jest ogromna strata. I to jest już raczej nie do odrobienia na jedno okrążenie. Na przykład tutaj widzieliście, że po prostu mocno mnie zarzuciło. Mogło skończyć się tragicznie. Okay. Już tam widzę go w lusterku. Ale tak łatwo skóry nie sprzedam. Na szczęście, gdy się jedzie na pierwszej pozycji, nikt nie przeszkadza. Nie zajeżdża nam drogi. Więc to jest ten plus, że mamy cały tor dla siebie, całą szerokość toru. Dobra, to chyba jest ta ostatnia prosta. Zgadza się.
Hey, new guy, you didn't let me pass in the race.
Yep, that's why you call it a race. Get in front and stay there.
You should have let me pass. I was definitely faster than you, and our rules say that you gotta let me overtake you.
<laughs>
Hey, just because your power plower might have more performance doesn't mean you're a better driver. My wheels are more maneuverable and have a better driver too.
You don't seriously believe that.
I'd beat you any day. I'd bet my car on that.
O, mogę wygrać samochód.
Hey, whatever. Having a second race car is all the rage these days, and I'm always happy to follow the rage.
Zakład o samochód.
Winner gets both cars. Dress up warm.
No właśnie. O rany. Gra o wszystko. I jeszcze w nocy. Dwa okrążenia. Ej, ej, nie uciekaj mi. Tu nie ma nitra. Czyżbyśmy wyjeżdżali poza teren? Serio? Okej. No nie. Pojedynek na szosie. Pojedynek na drodze. Taki film był. Dobra. Nie, nie, nie. Nie dam się wyprzedzić. Nie ma. Nie ma tak dobrze. Trzeba pamiętać o hamulcu. W odpowiednim momencie zahamować. Ale siedzi mi na ogonie. Wtedy tu nie ma cofania czasu jak w Forzie. I właśnie tutaj się... Ej, kolego, koleżko. Nie ma tak dobrze. Nie, nie zgadzam się. Okej, 23% trasy, tak? Dobra, 1/4 za nami. Super. <laughs> Ten też uderzył. 1/3 za nami. No, prosto nie będzie.
Super. Mniej więcej wyrównana jazda. Super. To rozwalę samochody i będzie masakra. Nie, nie, kolego. Nie tak szybko. No, chyba go już zgubiłem. Szkoda, że nie ma nitra i tutaj jest problem. Daj się wyścignąć, no, nie bądź taki. Daj wygrać. Limit uszkodzeń 10%. To niedobrze chyba. Jesteśmy w połowie drogi. Najgorzej, że nie mogę mu odskoczyć za bardzo. On cały czas mi siedzi na ogonie. Ale widzę, że jak popełniłem błąd, to on też troszeczkę odpuścił. Więc jakby jest szansa, żeby tutaj tę pozycję, żeby ten wyścig wygrać. Nawet jeżeli jadę pierwszy raz. To trzeba uważać, bo tu jeżdżą inni kierowcy. 3/4 za nami. Nie mogę popełnić błędu. Stój! Chciał mnie wziąć. Właśnie trochę przyblokowałem.
Aby uderzył w coś i się skończyło. Ach, myślałem, że już uderzę w tego gościa. Że jak mnie obróci, to wtedy już nie ma szans. Zostało mi 7% na trasie. Więc byłaby masakra. Miasteczko. I słuchajcie, udało się.
Hi, Sammy. You're smiling from ear to ear.
Just outrace that guy for his car.
Okay, but I'm afraid we don't have time for a joyride. We need to get back to work.
I'll take my new set of wheels to the precinct. You take our car.
Okej, super. Wygrałem brykę. Zobaczcie.
Hey, Ben, that's real weird. There you are trying to optimize your car to make it lighter, and then some snob comes along and actually wants to add weight. The entire bodywork of this car is reinforced, top to bottom.
Yeah, sounds really weird.
With the amount of work he's invested in reinforcing it, there's no doubt he wants the car back.
Yep, Seymour. Let the poor guy win the next duel.
Nie wiem, o co chodzi w tej chwili.
Harold from Forensics should take a closer look at the car first.
Harold could bug the car while he's at it.
A good idea. Something's definitely not right here.
Okej, być może tutaj jest z jakimś namierzaniem ten samochód. Rozumiem, że jedziemy na posterunek. Okej.
Są jakieś uszkodzenia mienia, ale nie jest źle. No i wygrałem samochód sportowy Excellence V12 i nowe zadanie Mąci Woda. Ale to już w kolejnym odcinku. To byłoby na tyle. Sprawa zamknięta. Cześć.